Czas adwentowy prowadził nas do uroczystości Bożego Narodzenia, święta Narodzenia naszego Zbawiciela przypomniały nam, że jako chrześcijanie uprzywilejowani jesteśmy, obdarzeni darem pokoju i radości. W tym roku ten czas bożonarodzeniowy jest bardzo szczególny, bo to przecież rok jubileuszowy, rok święty. Jubileuszowy, bo jubileusz, jakaś okrągła rocznica narodzin Pana Jezusa, daty, kiedy nasz Zbawiciel przyszedł na świat. Tak, to jest motyw ogłoszenia jubileuszu, który przeżywaliśmy z taką radością, pobożnością i trzeba przyznać z wielką intensywnością w naszej diecezji i powoli, powoli zbliża się czas przypieczętowania, zakończenia jubileuszu Roku Świętego dwa tysiące dwudziestego piątego. Ten czas przychodzi w niedzielę dwudziestego ósmego grudnia, kiedy to o godzinie piętnastej w naszej legnickiej katedrze, czyli w świątyni apostołów Piotra i Pawła, uroczysta msza święta, uroczysta celebracja. We wszystkich diecezjach na świecie następuje wtedy zakończenie roku jubileuszowego. Owszem, na to zakończenie ogólnokościelne poczekamy jeszcze do uroczystości Objawienia Pańskiego, ale w diecezjach i w diecezji legnickiej też. Niedziela, dwudziestego ósmego grudnia, Katedra Legnicka, godzina piętnasta. Serdecznie zapraszamy do wielkiego dziękczynienia za dar jubileuszowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego.